Te dwie komisje to są komisje, które najwięcej pracują, mają pracę najcięższą. Nawet ustawodawca to w ustawie podkreśla. I daje pewne uprawnienia, bowiem jesteśmy na polu bitwy pomiędzy ludźmi, a pomiędzy przedstawicielami urzędu. Dlatego <clears throat> też nie zasługujemy na takie traktowanie. No z jakiej racji? Ja uważam, że to, co uczyniła pani dyrektor, jest niedopuszczalne. <clears throat> Dlatego pozwolę sobie wyrwać się jeszcze bardziej. Ja nie mam prawa, my nie mamy prawa, żadni radni nie mają prawa decydować o dyscyplinowaniu pani dyrektor, ale gdybyśmy mogli decydować, to ja uznaję, że jest to podstawa do ukarania pani dyrektor za takie zachowanie. I dziękuję bardzo, koniec gadania.